Ja jak byłem młody, miałem 20 parę lat. Posłuchaj, bo to idzie głębiej. 20 parę lat miałem, byłem w związku z pewną dziewczyną i miałem taką falę w jakimś tam roku, nie pamiętam, że zauważyłem, że mam większe zapotrzebowanie na seks. Tak więcej. No, młody byłem, wiadomo, nie? Jak jesteś młody, to jest większe zapotrzebowanie. I nie było tak dużo, jak chciałbym tego seksu. I zacząłem kombinować, szukać sposoby, komunikować to w jak najlepszy sposób mogłem, zgodnie z moją dojrzałością wtedy. I w pewnym momencie udało mi się sprawić, że ta dziewczyna wtedy otworzyła się całkiem i chciała więcej. I w momencie, gdy chciała więcej, ja już straciłem tą chęć. Już fizycznie, tak wewnątrz mój organizm nie produkował tej chęci. I mimo to, że było więcej tego, co chciałem, to ja już nie miałem chęci i zaczął mój mózg szukać problem w czymś innym. I skupiać się nad jakimś innym problemem. Że coś innego mi nie pasuje. Tak, jest więcej tego, ale coś innego mi nie pasuje. I zatrzymałem się tak, hej, poczekaj, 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 co tutaj się wydarzyło? Tak, czemu to jest problem teraz? Poczekaj, ja dostałem to, co chciałem. Dlaczego ja nie chcę tego? I mój mózg mówił, nie, to jest ten problem, to jest z tego powodu, że to nie pasuje. I mówię tak, ej, zatrzymaj się mózg, poczekaj, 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 nie mogę iść dalej. Tak, tutaj co się stało, tutaj co się stało. Ja dostałem to, co chciałem i nie chcę tego, Ja nie chciałem tego. Ja nie chciałem tego. W tej sytuacji, nie? Są inni ludzie, którzy rzeczywiście potrzebują, nie? I to jest okej. Ale ja w tej sytuacji, ja nie chciałem więcej seksu. Było okej. Wiesz, co ja chciałem? Chciałem mieć problem. Chciałem się czymś spinać. Chciałem, żeby coś było, co nie jest tak, jakbym chciał. Szukałem czegoś. To była wymówka. Widziałeś kiedyś ludzi, którym dasz fajne rzeczy i stworzysz fajne, fajne doświadczenie i ci ludzie, jest fajnie i ich ego nie może wytrzymać i tak, wiesz co, ale nie pasuje mi ten kolor tutaj, to mi nie pasuje. To nie jest tak, że im to nie pasuje. To jest kłamstwo. Ich mózg już... I oni będą cię przekonywali. Nie, to jest to, to jest to, jak rozwiążemy to, to jest to. Nie, to nie jest to. Ten brud tam, ten kolor, że nie jest właściwy, że to nie pasuje tutaj, te różne detale, to są wymówki.
Nie ma sensu nawet rozwiązywać tych takich małych problemów. To jest takie, jak ty patrzysz się na takiego człowieka, to możesz się zaśmiać i tak to wygląda jakbyś miał do czynienia z dzieckiem. Tak ty widzisz, że to nie jest problem nawet. Ta osoba nawet nie wie o tym. I to jest czasami też przerażające, jak widzisz, jak bardzo nieobudzony jest pewien człowiek, że nie widzi czegoś. I wiele razy ty znajdujesz się w tej sytuacji, gdzie jesteś totalnie nieobudzony i nie widzisz, że zajmujesz się pewnym problemem, ale to nie jest problem, to jest wymówka twoja. Widziałeś kiedyś ludzi, którzy mają obsesję na temat jakiejś osoby? Może ty miałeś kiedyś obsesję na temat jakiejś osoby, nie? Jest pewna osoba i tak myślisz o tej osobie, masz obsesję i chcesz, żeby było z tą osobą, żeby było fajnie. Tak chciałbyś związek z tą osobą, ale tak nie wiesz i tak cały czas myślisz o tej osobie i masz obsesję. Wiesz, co to jest? To jest torturowanie siebie. Męczysz się. Wiele razy jak ta osoba w stosunku do której masz obsesję, jak ta osoba obróci się i zainteresuje się totalnie tobą, tak powie ci, chcę jak najwięcej i da ci wszystko to, co chciałeś, to zacznie ci coś nie pasować. Torturujemy się sami. Wiesz dlaczego? Mamy pewne przekonania. Mamy traumy. Uważamy, że zasługujemy to i to i to. Jesteśmy przyzwyczajeni, nasze ego, nasz organizm, twój taki zaprogramowany robot wewnątrz, tak, ten organizm, który sam funkcjonuje, on jest zaprogramowany w pewien sposób, że to musi być i musi utrzymać tą tożsamość. Chcę, żebyś popatrzył się na swoje życie teraz i zobaczył, co cię martwi. Jaki jest ten problem twój? Czego nie masz? Czego nie masz? Co ci nie pasuje? Jaki jest twój wielki problem? Rozważ to. Nie mówię, że w każdej sytuacji zawsze tak jest, ale rozważ taką możliwość, bo to się zdarza wiele razy. Bardzo dużo ludzi znajduje się w takiej sytuacji, że ten problem, na którym się skupiałem, to nie jest problem. To jest torturowanie siebie. Rozważ taką możliwość, że to, czym się męczysz, to, co cię stresuje, to, że chciałbyś, żeby było tak i tak i tak, to jest wymówka, żeby ci było niedobrze. Bo twoje ego utrzymuje tą tożsamość. Dawniej mistrz miał ucznia i mistrz powiedział mu: chcesz rozwinąć się w tym? Chcesz olśnienie? Chcesz podnieść się na wyższy poziom? Idź nad rzeką, idź przy rzece, siądź sobie Albo przy jakimś jeziorze. Siądź sobie i codziennie pół godziny siedź na tej skałce tam i codziennie pół godziny skupiaj się na oddychaniu. Za 30 dni przyjdź do mnie i powiedz mi, co odkryłeś. Dawniej to było tak, że jak mistrz powiedział coś takiego, to ten uczeń nie rozważał, nie myślał sobie, a może to zrobię tak, a może zmienię, a może się nie skupię na oddychaniu, tylko skupię się na tym, a to oddychanie. Nie. Uczeń, <laughs> wiesz co robił? Szedł i jedną rzecz robił. Skupiał się tylko na oddychaniu. Nic więcej. Nie myślał dlaczego, co i jak, co musi sobie uświadomić. Nie. Jak myślał jego mózg, że a chyba to sobie uświadomię. Nie. Uczeń robił to, wracam, oddychanie, oddychanie, tylko to, oddychanie, tylko to. Nie wiem. Efekty jakieś będą, on powiedział, że będą efekty, nie wiem. Tylko skupiam się tylko na oddychaniu. Nic więcej. Nie myślę sobie. Te pół godziny ja tylko oddychanie. Może później pomyślę sobie, co tam było, ale w tej medytacji tylko oddychanie. Teraz ty może siadasz do medytacji i mówisz, będę medytował tak i po jednym dniu mówisz, wiesz co, dzisiaj, wiesz co, pomedytuję w inny sposób i medytujesz za każdym razem inaczej. I medytujesz w pewien sposób i mówisz, okej, to się skupię na tym. I tak, gdy skupiasz się na tym, to tak twój mózg wchodzi w pewną pętlę i zaczynasz myśleć o innych rzeczach i odchodzisz i mówisz, wiesz co, zmienię, podejdę w jakiś inny sposób. To wszystko jest uciekanie, unikanie. W momencie, gdy twoja medytacja, to twoja specyficzna medytacja, którą wykonujesz tak jak wybrałeś, gdy ją zmieniasz na coś innego, to jest ucieczka, bo gdy mogłoby już zadziałać, gdybyś posiedział dłużej i skupiał się tylko na tym, tylko na tym, to byś miał przełom. To by twoje wibracje się podniosły, tylko że twojego ci nie pozwala. Tak, twojego podrzuca ci myśl, wiesz co, może to zmienię, może to zrobię inaczej. Teraz, zmiana medytacji jest okej, tak, ale po tygodniu, po 2 tygodniach, po miesiącu, tak, jak ustalasz sobie pewną medytację, to robisz tą medytację, nic więcej. Przez jakiś czas, żeby zobaczyć efekty. Później rzeczywiście, owszem, możesz zmienić. Ja też od czasu do czasu zmieniam medytację. Przez jakiś okres czasu robię pewną medytację, gdzie obserwuję swoje myśli. Przez pewien okres czasu mam taką medytację, gdzie obserwuję tylko swoje ciało i nic więcej. Oddychanie. Oddychanie. Wróciłem do obserwowania oddychania ostatnio i jest bardzo mocne. To jest chyba w tym ostatnim roku najmocniej zadziałała na mnie obserwacja oddychania. Takie proste. Nic więcej. Po prostu tylko patrzę się na oddychanie, jak wchodzi powietrze i wychodzi. Wchodzi powietrze i wychodzi. Tylko to. Nic więcej.
Nie mogę zmieniać tak co chwilę, bo to jest ucieczka. To jest tak, że gdy zbliżasz się do przełomu, do wyższych wibracji, to twoje ego nie chce umrzeć, bo umiera. Ta stara tożsamość umiera. Wchodzisz na wyższe wibracje, gdzie wszystko funkcjonuje inaczej. Praktycznie to jest strach przed śmiercią. To, że cię swędzi coś, to jest strach twojego, boi się, że umrzesz, więc podrzuca ci coś, żebyś się zajął. Że to jest niefajne, że mnie swędzi. O, wytrąca mnie z równowagi. O, za każdy... O, widziałem tego mężczyznę z nową kobietą, a on był ze mną i mnie zostawił i teraz jest szczęśliwy z inną kobietą. O, kurczę, no, to jest pał, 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 torturowanie. A zawsze Bóg, wszechświat da ci gdzieś te drzwi. Te drzwi, gdzie jest ten jeden schodek do przodu. Ty chcesz od razu, nie możesz od razu mieć. Zajmij się tym jednym schodkiem. Zobacz, gdzie się torturujesz sam. Zauważ, że to, co cię spina, że mówisz, że to jest problem, to jest problem, to jest problem, to jest wymówka, żebyś siedział i żeby było źle.